Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy będzie grać. Pierwotnie finał orkiestry był zaplanowany na niedzielę 10 stycznia. Niestety z powodu pandemii Jerzy Owsiak postanowił przesunąć finał na ostatnią niedzielę miesiąca, czyli 31 dzień stycznia. Krośnieński sztab WOŚP również przygotowuje się na ten specjalny dzień. Jednak sporo rzeczy zostało przeniesione do sieci. Przede wszystkim każdy zainteresowany powinien odwiedzić stronę wosp.krosnoodrzańskie.pl, gdzie można znaleźć szereg informacji o krośnieńskim finale. Pomóc orkiestrze można nie wychodząc z domu, a to wszystko dzięki specjalnej, wirtualnej skarbonce, do której każdy może się dorzucić. Wszelkiego rodzaju licytacje odbywają się na portalu Allegro. Organizatorzy jak co roku zbierają większe i drobniejsze rzeczy, które można przynosić do hali Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Pułaskiego lub do Zamku Piastowskiego. Z powodu koronawirusa zabraknie tradycyjnego finału w hali sportowo-widowiskowej, ale 31 stycznia 30 wolontariuszy wraz z opiekunami wyruszy w miasto i okolice Krosna, aby do puszek zbierać fundusze na rzecz orkiestry. Natomiast od godziny 12 ruszy specjalne studio na żywo Krośnieńskiego Sztabu WOŚP. Transmisja dostępna będzie na Facebooku Sztabu WOŚP, CAK Zamek oraz Osiru. Kanał Krośnieńskich Wydarzeń także będzie transmitował to, co będzie działo się w krośnieńskim sztabie. 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy odbędzie się wyjątkowo w ostatnią niedzielę stycznia. W ubiegłym roku sztab gminy Krosno Odrzańskie zebrał kwotę ponad 65 tysięcy złotych, natomiast sztab w Osiecznicy ponad 45 tysięcy złotych, co wspólnie na rzecz WOŚP dało kwotę ponad 110 tysięcy złotych. Za tydzień przedstawimy szczegółowo plan finału WOŚP w naszej gminie.